W czasie pandemii nie robiliśmy uroczystości, więc tych par się troszeczkę zgromadziło i już, bo te medale były przyznane już w październiku. No i teraz w związku z tym, że możliwość nastała, że nam się pandemia skończyła, mogliśmy tę uroczystość zorganizować. Przybyło 35 par, mieliśmy 41 medali przyznanych. Pozostałym parom zostaną dostarczone medale i kosze ze słodyczami.
Chciałbym Państwu bardzo serdecznie pogratulować tej przepięknej rocznicy i pogratulować wyróżnienia, jakie z tej okazji otrzymacie dzisiaj. Ja uwielbiam te uroczystości, kiedy mogę popatrzeć na szczęśliwe pary, które przeszły ze sobą praktycznie całe życie. No, nikt tak jak wy nie może do siebie nawzajem powiedzieć, że nie znam świata poza tobą. A ta droga przez życie, wspólne życie, sami Państwo wiecie najlepiej, nie zawsze jest łatwa. Na tej drodze spotyka się wyboje, spotyka się problemy, ale ta obecność obok osoby, która zawsze poda Wam rękę, osoby, na którą zawsze możecie liczyć, która jest dla Was wsparciem, to jest chyba najważniejsze i jedna z najważniejszych rzeczy, która pozwala przez to życie przejść szczęśliwym.
Jest okazja celebrować tą rocznicę, ale nawet przypomnieć sobie słowa przysięgi małżeńskiej.
Często spotykam się z taką opinią, że to jest właśnie wzruszające. Niektórym łezka wokół się zakręci. Dziękuję Ci, żono, że nasze małżeństwo jest zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Dzisiaj mieliście Państwo okazję odnowić się, czy powtórzyć przysięgę małżeńską.
Odnowiliśmy się bardzo feznie. <laughs> Odmłodnieliśmy.
Powtórzyliśmy przysięgę, być razem jeszcze przez następne ileś tam lat.
Czy rzeczywiście słowa tej przysięgi towarzyszą na co dzień w życiu? Pamięta się o nich?
No, Powiedzmy, że <laughs> tak.
Powiedzmy, że tak.
Nie o wszystkim się pamięta przez całe 50 lat na pewno nie. Nie wszystko, ale stara się człowiek żyć zgodnie z tą przysięgą, prawda?
Pamiętacie Państwo jeszcze początki małżeństwa?
Oczywiście.
Były łatwe, czy trzeba najpierw pokonać te trudności, żeby później tak świętować jak dziś?
No, Łatwe.
łatwe były. No, młody człowiek to nie ma przeszkód.
Najważniejsza jest miłość rzeczywiście?
Miłość, wierność, uczciwość.
Są wzloty i upadki. Tylko jest sytuacja taka, że z każdego upadku można się podnieść.
Myśmy raczej nie mieli takich upadków, może takie drobne, ale to szybciutko.
A jeżeli to jedno drugiemu rączkę podaje.
No.
Cieszymy się bardzo, że dzisiaj ta uroczystość była.
Zdrowie, taka uroczystość była, wszystko było tak, że naprawdę życzę wszystkim tu obecnym, żeby do 60 dojechać i spotkać się na 60-lecie małżeństwa.
No. Tak jest.
Czy można świętować tylko okrągły jubileusz właśnie tych złotych godów, czyli 50-lecia pożycia małżeńskiego?
To znaczy można otrzymać tylko raz medal z tego tytułu. Natomiast jeżeli są takie pary, które mają dłuższe pożycie małżeńskie i już otrzymali ten medal, ale chcą brać udział w uroczystości i razem z nami wszystkimi tutaj świętować, to mają taką możliwość. Wystarczy wyrazić taką chęć, są zapraszani na taką uroczystość. No i czy to jest 60-lecie, czy 55-lecie, zazwyczaj są to bardziej okrągłe te rocznice, biorą udział w uroczystości i są również wyróżniani. Dzisiaj mieliśmy jedną taką parę, druga z jakichś, powiedzmy, optymalnych powodów nie przybyła na tę dzisiejszą uroczystość.
Były kwiaty, upominki, ale chyba najważniejsze jednak to ten medal.
No tak, to jest bardzo ważne. Wbrew pozorom jubilaci oczekują na ten medal. Jest jakby zwieńczeniem tego długoletniego pożycia małżeńskiego, więc cieszą się na tę okazję i chętnie przybywają.
Medal wpina burmistrz, ale jest to medal od prezydenta.
Tak, zgodnie z ustawą. Burmistrz jest osobą upoważnioną przez prezydenta. W imieniu prezydenta wręcza medal jubilatom.
Czy człowiek po 50 latach jest jeszcze siebie ciekaw?
Myślę, że tak, że nigdy do końca nie jesteśmy na tyle otwarci, na tyle się nie znamy, że zawsze jest jakieś małe coś, co można odkrywać w sobie.
Więcej się pamięta tych dobrych chwil, jak się tak spojrzy wstecz, czy tych trudnych momentów?
Z reguły się pamięta te najfajniejsze, bo przykre rzeczy to się nie chce pamiętać. One zostały zapisane na twardym dysku, ale żyjemy z dnia na dzień tym dniem sympatycznym. A poza tym to szalenie szybko to ucieka.
To chyba najlepszy dowód na to, że warto korzystać z każdej chwili razem.
Tak, tak, zdecydowanie.
Trzeba
Zdecydowanie.
żyć życiem codziennym i cieszyć się z tego, co się ma.
Z każdej chwili. I nie oglądać się wstecz na jakieś przykre rzeczy, nie patrzeć, zostawiać to poza.